Romeron to zielony meron. Dzisiaj zagramy se jako taki robak. No, no to jest Enderman, ale taki mniejszy. Ja zapomniałem, jak to się nazywa. I to coś ma trzy serca i dzisiaj będziemy się dobrze bawić. No ja będę się dobrze bawił. Będę się denerwował, bo to jest wkurzający mob. No bo jest strasznie... No nic nie ma. Nie wiem, czy się może teleportować, ale nieważne. Nie będę przedłużał. Zaczynamy. Ale dlaczego? Dlaczego jestem smokiem? Co tu się stanęło? Co ja zrobiłem? Ja nie wiem. No ja wiem, ale co się stało? Chciałem, żeby w tym odcinku bym był smokiem, ale coś mi nie wyszło. A co się stało? No ten smok nie działa. No serio, on nie może latać. No dobra, ja tak ciekaw... Ja tak z ciekawości, no ja już to nagrywam drugi raz, odkryłem, że to nie działa. Ja wam pokażę, patrzcie. Mamy tyle serc, trochę straciłem, no bo ja już grałem. Nie patrzcie na X, no bo ja zabijałem tego smoka. Nie jestem cheaterem, proszę mnie nie osądzać. Proszę mnie nie osądzać. Ale jesteśmy ze smokiem, mama nas wykruła, tak. Ale nic nie mogę nim zrobić. Nie mogę latać, nie mogę bić. Po co ten smok? Nie, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Nawet nie ma animacji, patrzcie. Jest większy F O V. O, <laughs> nie ma w ogóle animacji. No właśnie, nie ma. Ja się trochę oddalę, poczekajcie. O, teraz może będzie wygodniej. Ja mam problem z tą kamerką ciągle. No w przyszłości będę miał lepsze światło, bo będę miał nową rampę. Ale dzisiaj zagramy sobie jako to. Niestety muszę wpisać taką komendę, proszę mnie nie oskarżać, ale wpisujemy taką komendę i nie mam z-, nie mam nic, nie mam nic. I dzisiaj tak sobie zagramy. Chcę was poinformować, poinformować, że tutaj, co teraz widzicie, będzie w przyszłości lepsze oświetlenie. Eee, no bo ma, będę miał rampę. Ej, co się stało? Ja se tutaj pozbieram drewno. Jak coś, ten mob nic nie robi, tylko jest słaby i niski. No i lubi, lubi się tak dziwnie ruszać. Ale ja nie wiedziałem, że ten mob tak wysoko skacze. Zrobimy sobie jakieś narzędzia. O, mamy crafting. Dzisiaj będzie trudny odcinek. Ja już to czuję. To jest takie trudne. Wykopimy sobie kamień. Ja tym mobem mogę shiftować. Ej, co jest? <laughs> Ej, jestem plackiem. Ej, patrzcie, co jest? Jak to wygląda? Nie, to jest. Tak to wygląda bez shiftowania, a tak z tym shiftowaniem. No to jak to wygląda? Zrobimy sobie kamienny kilof. Pozbieramy sobie jeszcze jeden stone. I teraz zrobimy piecyk. Najpierw się robi... Sikierka będzie mi potrzebna. Wykopiemy sobie piecyk i ten crafting. Owco, owco, chodź tu, chodź tu. O, wybijamy se owce. No ja je, ja je głaszczę, żeby nikt mnie nie oskarżał, że ja te owce bije i... No, ja tylko je głaszczę, pogłaskałem je i nic się nie stało. Jeszcze se tą kurę pogła... Po, tak pogłaszczę. No nie gadajcie. Nie, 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 proszę, że... Nie, to nie może być prawda. Czy serio ja na dwa kratki otrzymuję obrażenia? Nie, to na trzy. Ale dobrze. Ja muszę tak uważać, jak mnie moby będą atakować, no ja nie wiem, ale ja wiem, jak spotkam Endermana, to mam przesrane, no bo to coś, Enderman, Enderman, bije to. Ale czy tu jest stateczek? Bo statki mi ratują życie, mogę powiedzieć. Najlepsze rozwiązanie, że znaleźć i chyba to zrobimy. Ja se popłynę do jakiegoś statku. Po kopalniach nie będę kopał, no bo to jest strasznie niebezpieczne. Jak mnie lawa dotknie, to ja od razu zginę. No jeszcze tak dwa razy dostanę, to zginę, no. <laughs> Nie, to... Nie gadajcie, proszę. Ej, patrzcie, ej, patrzcie. <laughs> Nie, nie mogę łódką pływać. Mamy rawę, rawa. O, mamy węgier, węgier. Ja sobie pozbieram ten węgier. Mamy siedem węgra. Ja sobie zrobię pochodnie. O. Czy tu będzie statek? Noc idzie i mam trochę, no, źle. No, moby lubią tego moba. Nie wiem, czy będą na mnie agresywne, czy nie. Ja sobie wezmę do ręki pochodnie, no bo się noc robi. Ja mam sposób, proszę nie pytajcie, co tu się odwala. Patrzcie, ja muszę tylko tak wypłynąć i trochę poczekać i znowu płynąć. To jest najlepsze rozwiązanie i innego nie ma. Zetniemy se drzewo, ja se zrobię łóżko i pójdziemy se spać. Jestem ciekawy, jak ta, jak ta glizda, glizda, <laughs> jak ta glizda będzie spała. Ona w ogóle do łóżka znika. O. Mamy dzień. Ej, czy moby mnie atakują? Nie atakują mnie. Ja myślałem, że tego moba atakują. Wy nie wiecie, ile tego szukałem. Mm, ten seed jest taki, nie powiem jaki, ale ja muszę sobie zrobić drzwi. Mamy skrzynię, ja sobie otworzę. Co jest? Kolejna skrzynia. Mapa skarbu. Fajnie. Płyniemy do mapy skarbu. <laughs> Dalej mi to śmieszy. Jak to wygląda? O, tak to ma wyglądać, jak płynę, a nie tak. No jestem pod ziemią. Widać, że Minecraft, no nie Minecraft, ta firma, która odpowiada za tego Minecrafta, to lenistwo, no bo na, jak można... No dobra, to jest mo modyfikacja, nie... No, ale ch chyba da się zamienić w moba, tylko on, on nie ma takich funkcji jak na tym, na tej modyfikacji, ale mi się wydaje, że też tak będzie. Mi się wydaje, że tak samo będzie jak komenda. No, no wiecie, o co chodzi. Coś odkryłem, przecież ja mam te buty, przecież ja mam te buty. O, przecież ja mogę se... Zapomniałem, że mam ten enchant. Ale patrzcie. I teraz możemy iść. A, zapomniałem, że... Idziemy se. Te buty mi tak ratują życie, no bo nie chce mi się już tak pływać. Dobra, trochę była przerwa, no bo nie wiem, co się stało. Karo? Dobrze mi chyba słuchać. Ale macie te nagranie, co się stało dokładnie.
Ej, gdzie jest moja łódka? Ej, mi łódka z... Nie wiem, gdzie jest moja łódka. Jak widzieliście na nagraniu, czarny ekran. A co się stało? Sam nie wiem. Czy to jest wina komputera? Ale mi się wydaje, że to jest wina O B S a, no bo tutaj, nie, ja nie wiem, czy to widzicie, ale kamerka tego nie widzi. To jest monitor, no telewizor. Teraz będę bardziej uważał, no bo prawie straciłem nagranie. No bo ten O B S jakiś głupi jest, nie powiem jeszcze jaki. Nie wiem, czy zmienić program do nagrywania? No, nie ma innych. Na pewno nie na Bandicama, bo kiedyś próbowałem, ale... Ale nieważne. <laughs> Mamy skarby. To jest dobrze, że mamy skarb. O, tu powinno być mapa skarbu. No skarb. Mapę skarbu mamy. I tu powinno to być. Jak tutaj tego nie będzie, to... Ja nie wiem, co się dzieje, no bo w O B S-ie mamy, mamy jakieś błędy, na przykład kodowanie, no coś takiego. Coś z kodowaniem problemy. Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Nie chcę wam wymyślać głupot, ale serio coś mam z tym O B S-em, bo mi się wyłącza nagrywanie. To nie jest problem z dyskiem. No i mamy diamenty. To nie jest problem, to nie jest problem z dyskiem, bo ten dysk dużo razy oczyszczałem. No ja wiem, że to jest problem gównianego komputera, ale chociaż mam to dobrze, chociaż prawie zginąłem. Chociaż to mam, chociaż nagrywam filmy i się tylko z tego cieszę i mogę się cieszyć. I mamy diamenty, fajnie. Z tego filmu, ten, nie wiem, czy ten film zmontuję, nie wiem, czy ja teraz sam do siebie będę gadał i z tego nic nie będzie, z tego nic nie będzie, ale to było na tyle. Ja jeszcze se, o, zrobię to, no i fajnie. I to było na tyle, tak, zmieniłem siebie, no zmieniłem swojego skina na swojego, no bo mam tego moba, moba dosyć, bo dużo razy, no miałem z nim trudności, ale to było na tyle, pa pa!